Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. E, nadal nagrywam dla Was w piątek, ale e, zakończyłam poprzedniego vloga, bo nie chciałam, żeby on wyszedł znowu czterdziestominutowy. Nadal nie wiem, jaki on będzie długi, bo jeszcze go nie składałam, ale właśnie nagrałam Wam filmik Mierzymy, który do końca nie wiem, czy się pojawił u mnie na kanale, ponieważ naprawdę ja nie umiem nagrywać Mierzymy, żeby wyglądać jak człowiek e, i naprawdę tak daję tą kamerę w dół, że wyglądam, przysięgam Wam, na co najmniej dychę więcej, jeżeli chodzi o kilogramy. Nawet mówię w tym filmie, ja wiem, że nie jestem szczupłą osobą, wiem, że mam dużo za dużo kilogramów, ale po prostu na tych filmikach to wygląda jeszcze gorzej niż w rzeczywistości. Ja nie mówię, ja nie mam zakłamanego lustra, gdzie mi wyszczupla, ja mam właśnie lustro, które pogrubia. E, u mojej mamy jest takie wyszczuplające mega, e, ale w każdym bądź razie e, no na tym filmiku no tragicznie, no nie wiem, muszę to złożyć, muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądać i zobaczyć, czy to w ogóle puszczę w eter. Mam nadzieję, że tak, bo jednak trochę mi zeszło, żeby to nagrać i szkoda by było tego nie puszczać, ale też nie chcę puszczać czegoś, e, w czym czuję się niekomfortowo. E, teraz właśnie coś się dzieje w naszych rejonach, nie wiem, co się stało, pewnie zaraz będzie na Facebooku, bo jestem na stronie Bedfordshire Police. E, dosłownie jak zaczęłam Wam nagrywać, no, dokładnie, dosłownie jak zaczęłam Wam nagrywać e, Mierzymy, było bardzo dużo policji, przejeżdżało koło mojego domu, bardzo dużo, od tej strony ogrodu, gdzie jest ta główna ulica. A teraz już minęło może z piętnaście minut tylko, ale już dwa helikoptery latają, widzę. Także coś grubszego musiało się stać. A słuchajcie, to jest straszne, bo jest dopiero godzina czwarta trzydzieści, a e, zazwyczaj jeżeli jest helikopter, to znaczy, że albo ktoś do kogoś strzelał. E, tydzień temu ktoś tutaj koło nas e, po prostu strzelił do kolesia. E, oczywiście to nie jest tak, że ktoś niewinny to był, e, no ale i tak to jest po prostu straszne. E, więc w tamtym tygodniu mieliśmy strzelaninę, a, e, a teraz pewnie albo strzelanina, albo napad nożem, bo zazwyczaj jak helikopter lata, to jest to nożownik, a jeżeli chodzi o noże, niestety zazwyczaj są to dzieci, bo to są chłopaki e, w wieku piętnaście do dwudziestu lat tak naprawdę, także jeszcze takie dzieci nastolatki. E, I to jest po prostu straszne, w jakich czasach przyszło nam żyć, naprawdę. Dobra, taki początek mojego vloga, e, widzę się z Wami później. Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w sobotę. Jest godzina, kurde, dziewiąta, równo dziewiąta. Ja już nie śpię od godziny siódmej, ale słuchajcie, dopiero teraz jestem gotowa do życia, właśnie sobie robię kawę. E, wstałam o godzinie siódmej i pierwsze co, słuchajcie, złapałam za Kindla, bo już wczoraj padłam przy książce, a mnie mega ciekawiło, jak um, co się będzie działo, jak się potoczy e, końcówka moich bohaterów. E, także dopiero jak ją przeczytam teraz do końca, e, zrobiłam recenzję. Bastuś! E, zrobiłam recenzję na Instagramie, tak z, umyłam się, wiecie, pielęgnacja i tak dalej. Zeszłam na dół i zrobiłam sobie właśnie kawy. I co? I będę Wam nakręcać recenzje książkowych za Miesiąc kwiecień. Także na razie chciałam się tylko przywitać i już teraz zapraszam Was na recenzję książkową z kwietnia. Kochani, wróciliśmy, a jest godzina dwunasta trzydzieści. Byliśmy w paru miejscach, bo byliśmy u mojej mamy zawieźć jej wodę, także byliśmy w Sainsbury po wodę dla mamy. Ech, mama dała e, parę zabawek dla Bustera, także będzie bardzo zadowolony, może sobie tak stanę. E, także będzie, nie, nie widać mnie. Także będzie bardzo e, zadowolony, bo Max i Mila po prostu się z nimi nie, nie bawią się tymi zabawkami. Wiecie, Max ma czternaście lat, Mila jedenaście. Oni mają takie dwie, trzy swoje ulubione zabawki i tylko nimi się bawią, więc e, one leżą. To mama stwierdziła, że e, daje Busterkowi, także Buster już <laughs> dostał jednego króliczka i się bawi nim na zewnątrz. Oczywiście wszystkich pluszaków mu nie dam od razu, e, no bo wszystkie <laughs> je rozszarpie. Wziął sobie go na ogród i sobie go tam ma. E, I potem pojechaliśmy do Icelandu, do Iceland. Głównie chcieliśmy różne pizze kupić i picia, już Wam pokażę. E, kupiliśmy różne pizze i zaraz sobie będziemy jeść tą, nigdy jej nie miałam, doner kebab z serowym nadzieniem i one są w bardzo fajnej cenie, bo dwie za cztery funty i my wzięliśmy cztery różne, a, a picia, o których ja mówię, to mi chodzi o te e, puszki. Fanta Super Twist jest dla Andre, a dla mnie jest Pepsi Cherry Max, bo ja uwielbiam ją, ona jest bez cukru i zgrzewka jej kosztuje osiem funtów? Jakoś tak, albo cztery zgrzewki za trzy dychy. No ale my nie potrzebowaliśmy czterech zgrzewek. E, nie jedziemy do Costco, dlatego kupiliśmy w Icelandzie. Mamy i właśnie nakupowaliśmy różnych pizz. A później pojechaliśmy, e, później pojechaliśmy do B M D, do B M-u i e, zrobiliśmy e, zakupy głównie dla Bustera. A pojechałam tam, bo e, u... Zaraz wam zresztą pokażę. E, pokażę Wam na szybko, co kupiłam. Kupiłam taką maskę, ona e, kosztowała funt osiemdziesiąt. Jest to jakaś e, keratynowy treatment. E, sto mililitrów, słuchajcie, e, na zniszczone włosy. E, jestem jej bardzo ciekawa. No, jak na taką małą saszetkę prawie dwa funty to nie jest aż tak tania, nie jest też jakaś droga, ale na pewno mm, mogłabym kupić całą butelkę, także zobaczymy, jak ona zadziała. E, kupiłam takie misie, które są marshmallow i ja nie kupiłam ich jako do jedzenia w sumie, tylko do jakiegoś ciasta, jak będę robić. Myślę, że przydadzą się jako fajna dekoracja. Jako dekorację też kupiłam e, te kwiatuszki, stokrotki, po prostu żeby ciasto udekorować. Wzięłam sobie te gumy, jak je zobaczyłam, chyba pięćdziesiąt tysięcy lat ich nie jadłam. Dla Bustera wzięliśmy też e, Chicken Wrapper Rolls. To były takie rolki z kurczakiem. O, bardzo, bardzo, bardzo je lubi. Wzięliśmy mu te Scooby-Doo. E, to są rzeczy po dwa funty. dwa pięćdziesiąt, trzy chyba to były za trzy. Um, on je uwielbia. Te widzieliście na pewno u mnie już dużo razy. To są kebab sticks. Jak on po prostu nerwicy dostaje.
I wzięliśmy mu pizzę. On uwielbia tą pizzę. Słuchajcie, to jest pizza dla psów z takimi dodatkami. Kocha. I ta pizza kosztuje dwa pięćdziesiąt. Wzięłam mu oczywiście te e, wheels, nie wiem jak to się mówi, e, które chyba każdy pies kocha. I e, tak jak właśnie dobrze Ania mówiła z kanału My Beautiful Life, ja je zawsze też kupuję w B M-ie, bo one są tam za funta. Niestety była ostatnia paczka bacon and cheese, a, a zazwyczaj kupuję mu te, więc wzięłam mu drugą paczkę po prostu bekonowych. Te dostał. I ogólnie poszłam szukając tej kości. Słuchajcie, bo u nas w B M-ie, e, w tym, bo pojechaliśmy w ogóle do innego B M-a, są tylko małe te kości, a ja nie chciałam takiej małe, a ta właśnie jest e, psy dwadzieścia trzy kilo plus i ona jest o smaku bekonu i e, pomaga niby też na zęby i tak dalej. I fajnie cieszę się, że mi się udało ją dostać, ale powiem Wam, że na początku się przestraszyłam, bo weszliśmy do sklepu, a tam były tylko małe i ja tak zaczęłam grzebać, że tą ostatnią znalazłam o smaku bekonowym za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. E, wzięłam sobie Skittlesy, e, takie małe, tu jest dziesięć małych opakowań. E, mój menadżer ostatnio mnie poczęstował i tak mi naszło ochotę i nie mogłam znaleźć właśnie tych w małych opakowaniach, a wiedziałam, że jak kupię większe, to od razu zjem. A mi chodzi to, żeby sobie takie jedno brać po prostu do pracy. Wzięłam po prostu rękawiczki, bo będę zaraz sprzątać ogród, podpaski na zbliżający się okres. Wzięliśmy takie coś, Super Patch Grass Seed. No niby trawa wygląda tak, a ma wyglądać tak. Po ostatniej aplikacji, nie tym, tylko droższym produktem, dużo droższym, bo to kosztuje chyba tylko cztery funty. Bardzo fajnie nam trawa urosła, ale jednak mamy miejsca dalej, gdzie jest to od, od Bustera po prostu, także zobaczymy, czy to zadziała. I nadszedł czas, że pierwszy raz musiałam kupić płyn do płukania, bo te z Costco mi się skończyły. Andrzej chciał pojechać do Costco, ale stwierdziłam, że nie, bo za dwa tygodnie mamy bardzo dużo rachunków, a do Costco jak się jedzie, to się wydaje sto pięćdziesiąt funtów minimum. Także mówię do niego, wiesz co, i tak w Costco są zawsze tylko dwa te same zapachy. Ja mam ochotę na coś innego, także wzięłam ten Surf Tropical Lily. Nie wąchałam, ale myślę, że będzie pachnieć ładnie. I on chyba kosztował trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I dla Andre za dwadzieścia wzięliśmy a, maszynkę do golenia. I mega mi się spodobało to, że właśnie jest color cut, czyli że są e, różnego koloru. E, takie, o. Także takie nasze zakupy. I czekajcie, pójdę z Wami sobie do pokoju. Zaraz właśnie będziemy... E, nie do pokoju. Co ty gryziesz, bez baby? Chodź tam. Chodź, Niuńka. Chodź, baby. Wyjdę sobie na ogród na chwilkę. E, także jestem... O Jezu, jak jest ciepło. W ogóle dzisiaj jest pogoda rewelacyjna, dlatego mieliśmy jechać na basen, ale nie jedziemy. Poza tym, no boję się, bo jak okres dostanę na basenie, to trochę średnio. E, co, baby? Fajnie, bo jest dość wczesna godzina, dwunasta trzydzieści, a my e, tylko musimy zabrać, musimy, chcemy zabrać młodego na boisko, chcemy to posprzątać, Andrzej będzie skosił trawę. E, obiad na dzisiaj mam zaplanowany e, z termosia. Są to E, piersi z kurczaka gotowane na parze, a potem przypiekane z pomidorami i z serem i z oregano w piekarniku. Do tego ziemniaczki i mam jeszcze mizerię z wczoraj. E, kotlety się po prostu wyszły takie dobre, schabowe. O Jezu, chłopaki się zajadali. E, Buster mnie, słuchajcie, obwąchuje teraz całą, bo e, czuję Maxa i Milę. E, ale jestem po prostu w szoku. Jestem w szoku tą pogodą. Torta, ciasta w tym tygodniu nie ma. Jedyne co zrobiłam sobie deser, którego jeszcze nie próbowałam, bo zrobiłam go wczoraj. Jest to deser, do którego się nie używa cukru, deser bananowy. I na przykładkę e, są ciasteczka, które są z tymi kawałkami czekolady. E, I one są, ten deser jest zrobiony z twarogiem, e, z jogurtem naturalnym i miodem. Także cukier jest tylko z miodu. E, także zobaczymy, jak to będzie nam smakować. Co mnie tak wołasz, bejbuniu? Czujesz pieski, tak? Mama cię zdradziła, no. E, ale widzicie, on wyszedł na, na zewnątrz ile? pięć minut temu wróciliśmy do domu, a cały jest nagrzany, cały. On średnio lubi, jak, e, lubi na słońcu, ale jak już go grzeje mocno, to ucieka. Niestety jeszcze tak do końca nie rozgryzł tego, że ta mata niebieska, którą mu e, kupiliśmy, e, którą dostał w sumie od babci, bo babcia nam dała pieniądze, Busterka, e, moja mama, to że go po prostu by ochłodziła, więc e, mam nadzieję, że się w końcu do niej przekona. E, I co? Nagrałam wam filmik, słuchajcie, nagrałam wam filmik, e, którym podsumowanie książek. E, no bo co, bo jutro jest pierwszego maja. E, ja zaczęłam już troszeczkę po drodze czytać kolejną książkę, ale wiadomo, to już to nie jest chyba osiem procent tylko przeczytałam, więc to książka i tak będzie zaliczana na, na czas majowy. Ale mega mi się już spodobała, jest to Paulina Świst, także wiecie, że ja ją bardzo lubię, to jest jej najnowsza książka. I tak, także słuchajcie, ja idę na razie, idę wszystko pochować do półek i póki takie piękne słońce jest, zabieram, e, albo zapytam się Andry, czy chce najpierw zabrać Bustera, czy najpierw sprzątamy ogród. A, i co, jeżeli pojedziemy z Busterkiem, znaczy nie jeżeli, na pewno pojedziemy z Busterem, to myślę, że może tym razem nie zapomnę i wezmę kamerę, bo już od paru dni biorę kamerę, tylko mam nadzieję, że nie zawaliłam, bo też średnio lubię kamerować, jak jest dużo ludzi, żeby ktoś nie pomyślał, że jego dziecko kręcę albo coś. E, a właśnie przez ostatnie parę dni, jak chodziliśmy w takich godzinach, wiecie, gdzie dzieci były w szkole, e, ludzie w pracy, to, to fajnie się szło do parku. A na przykład teraz jest taka pogoda, myślę, że może być dość sporo ludzi, więc nie wiem, czy mi się uda nagrać. Chyba że poczekamy do wieczora po prostu, jak ta pogoda zejdzie troszeczkę i wtedy pójdziemy. Ale postaram się Was ze sobą zabrać. Także jeszcze nie kończymy. Mam nadzieję, myślę nawet, że tak dużo nie gadałam do Was, to nie będzie ten vlog długi. Poprzedni mi się udało zrobić w siedemnastu minutach. Słuchajcie, jak ja to wszystko dodałam, też byłam w szoku, czy na pewno się zmieściłam w mniej niż dwadzieścia minut. Ale jak widać, da się. Da się, <laughs> tylko muszę mniej do Was gadać. I właśnie się zamykam. Do później. Jesteśmy w parku, jesteśmy w Bedford. To jest car park. A my idziemy w tamtą stronę.
Buster, come. Good boy.
Buster, heel. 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 Good boy. Heel. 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 Wait. Wait. Good boy. Get it. Buster, bring it. Bring it.
Idzie z piłką.
Leave it. Leave it. Good boy. What's this?
Stick, baby.
Buster. What's this? What's this? Go get it. Go get it. Bring it.
No.
Bring it. He's drinking first.
Yeah.
Bring it. Bring it. Buster, go get it. Go get it. Come on, go get it.
It's funny because he goes all the way here.
You can't see it. You can't see where it is. So he's looking for it. So where is it? Where's it gone?
I'm gonna bring the big one to you. You lost it.
Stay.
No, he likes to go there.
In.
No, he won't go in.
In. Buster. Buster. In. In. Good boy.
Good boy.
Get it. Get it. Buster. Go get it. Go get it. Buster. Buster. Go get it.
Nie widzi.
Mm. Buster. Buster. Buster, get it. Heel. Speak. Speak. Good boy. Get it. Good boy.
Good boy.
Leave it.
<coughs> He lost it.
Ah, leave it. Leave it. Buster, leave it. Leave it. Good boy. What's this? Heel. Heel. Smell. Speak. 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 Good boy. Get it. Confuse him. You see it? Look, look.
Oh, that dog has gone for a swim.
Buster, come. You'll go home. Uh, fish.
I kochani, my już w samochodzie jesteśmy. Ja nie miałam pojęcia, że my jedziemy do Bedford, dlatego nawet nie brałam ze sobą Kindla, bo ja myślałam, że jedziemy na boisko. A Andrzej mówi, no jak to, przecież nie byliśmy w Bedford w tym tygodniu. Także trochę lipa, że nie wzięłam ze sobą a, Kindla, ale chociaż sobie nadrobiłam e, komentarze na YouTubie e, i pogadaliśmy trochę. Widzicie Bustera. Mm, e, było bardzo dużo psów, a w ogóle Buster teraz już jest tak na, e, nauczony, sam się nauczył. A ogólnie jak on widzi większe psy, to się boi, ale zazwyczaj tak podchodzi do nich. A przychodziliśmy tam właśnie, gdzie był ten łabędź i tam siedział Rottweiler. Był tak ogromny i tak straszny, a gościu ogólnie mówił, e, że jak coś, jeżeli on jest wykastrowany, to nie będzie problemów, że ten jego pies ma tylko problem z niewykastrowanymi psami. Ale i tak, słuchajcie, Buster chyba wyczuł od niego taką <laughs> złą energię, bo to był jedyny pies, do którego on w ogóle nie podszedł. E, stał z daleka, się przypatrzył i, i obszedł go naokoło, gdzie jemu się to naprawdę nie zdarza i jednego psa trochę większego od siebie przestraszył się, bo dziewczynka miała więcej energii od niego i chyba dlatego i, i po prostu <laughs> uciekł. Mm. I co? I jedziemy teraz, słuchajcie. Pies będzie wymęczony. Ja mam przygotowany kubek. Pusty na razie, ale po drodze zajeżdżamy do Costy, bo żyćko bez kawy to żyćko bez, bez sensu jak dla mnie, także kawa musi być. Jeszcze muszę ugotować obiad na dzisiaj, na jutro i zrobić też omleta do pracy. Ale mam nadzieję, że jakoś zleci później fajna, długa, gorąca kąpiel z książką. Ale jeszcze się zobaczymy. Na pewno teraz widzę, Andre daje wodę dla młodego. Także ja się rozłączam i widzę z Wami z domu. I kochani, już witam się z Wami w ostatnim wyjściu z domku. Jest godzina siedemnasta trzydzieści. Ja zaraz będę się brała za e, robienie obiadu. E, dzisiaj będą, a mówiłam Wam zresztą, co dzisiaj będzie. E, dwie rzeczy Wam chciałam pokazać. Mówiłam Wam, że sobie muszę zajechać po Costę i zajechaliśmy po Costę. I ja często jak widzę, że nie jest busy, nie ma dużo ludzi, to lubię sobie wejść do środka, bo czasem e, są fajne promocje. Zawsze poluję na rzeczy, które są pięćdziesiąt procent taniej i tym razem w końcu mi się udało coś dorwać. A jest to coś, co bardzo chciałam, a mianowicie jest to taki zestaw. Mi chodziło głównie o tą szklankę. Chciałam oryginalną szklankę z Costy, z, z, tu jest wytłoczone Costa. I to jest ta duża szklanka. I tutaj w środku są dwa cukierki e, i dwa syropy. Sobie to rozpakuję. W ogóle cena tego zestawu to jest dwanaście funtów, e, a jak widzicie pięćdziesiąt procent off, także udało mi się zapłacić sześć. I to była w ogóle ostatnia, e, ostatnia już na półce. Także fajnie. I mamy tutaj dwa syropy. Jeden, który wykorzysta sobie Andre. On chce, żebym ja mu to do szejków dodawała, bo czasem mu robię w Thermomixie szejki. A jest to e, Frosted e, Mint, czyli mięta. Ja bardzo nie lubię mięty, także mm. E, ogólnie, w ogóle firma Monin to dla mnie jest najlepsza firma, jeżeli chodzi o syropy. A tutaj mamy e, karmel. Karmel ja bardzo lubię, także fajnie. I tutaj mamy też, słuchajcie, widzę, a te dwa cukierki. Miętowy dla Andre, toffee dla mnie.
I mamy tutaj też coś dla Andre. A nie, są cztery cukierki, przepraszam, zwracam honor, po dwa. I mamy tutaj gorącą czekoladę. Ja średnio lubię gorącą czekoladę, ale czasem lubię się napić. Może sobie zrobię właściwie dzisiaj. I gorącą czekoladę z Costy i szklaneczka. Także sześć funtów za to dałam. A e, mam już ogólnie pięć darmowych e, kaw na koncie Costy. Także stwierdziłam, że skoro biorę to, to wykorzystam sobie e, darmową kawę. I tak naprawdę zapłaciłam sześć funtów za to i miałam też mm, kawę. Także jestem Januszem biznesu. <laughs> Czekajcie, tu mi się przykleiło. Ale się mega cieszę z tej szklanki. To będzie moja szklanka typowa, moja. Czy przyjdą goście, czy nie przyjdą goście, to każdy będzie wiedział, że Costa to jest Sylwii. I oczywiście jeszcze, wiecie, poluję na coś, bo teraz jest nowy zestaw, był na święta, a mianowicie jest to ten biały kubek z napisem Costa. Kubek, który będzie typowy do picia właśnie gorącej czekolady, kawy, herbaty i poluję na ten kubek Costy. No ale na razie mam szklankę, także mega się cieszę. I chciałam Wam pokazać jeden perfum, który mi się bardzo spodobał, o którym zapomniałam Wam powiedzieć. Jest to perfum Suddenly Fragrance, e, siedemdziesiąt pięć mililitrów, on kosztował chyba trzy pięćdziesiąt. On jest z Lidla, słuchajcie. Taka buteleczka, bardzo mi się spodobała butelka. I ja nie wiem, czy to ma być duplikat czegoś, czy nie, ja się nie znam na perfumach, ale po prostu jest tak <laughs> piękny, jest tak słodki, jest tak kwiatowy i e, dość długo się utrzymywał, słuchajcie, jak e, popsikałam go w sklepie i e, popsikałam się, przeszłam cały sklep i nadal go dość mocno czułam. Bardzo mocny jest, fajny. No mnie, ja się w nim zakochałam, także się bardzo cieszę z tego powodu, że go <laughs> zakupiłam. I kupiłam też dzisiaj dwa perfumy. Wiem, nie powinnam. Perfumy dwa w ciemno, one były na promocji. A wzięłam je dlatego, że dostałam, mm, dostałam voucher, że jak wydam sto funtów, to pięćdziesiąt funtów mam e, taniej. A i tak miałam, słuchajcie, kupić prezent dla Marcio. E, my z Marcio mamy coś takiego, że my sobie mówimy, co chcemy e, na prezent. E, wiecie, że chcę to, albo tamto, albo siamto. E, czasem się zdarza, że w ogóle nic sobie nie kupowaliśmy, ale zazwyczaj mówimy sobie, co chcemy. I tym razem jakiś czas temu Marcio mi powiedział, że on chce taki frajer, wiecie co, e, można tam zdrowsze frytki smażyć i on szybko w ogóle robi, bo jemu się za długo frytki robią w piekarniku. E, I ja mu powiedziałam szczerze, że nie stać mnie na ten prezent, więc mu go nie kupię, że ma sobie znaleźć coś innego. Ale doszliśmy do wniosku z André, że i tak jeszcze mieliśmy mu kupić e, prezent na, na nowe mieszkanie, które wynajmują ze swoim e, chłopakiem. Także mówię, dobra, już mu to wezmę. A jak dostałam ten kod, to już w ogóle pięćdziesiąt funtów taniej, także spoko. Także kupiłam mu ten frajer i e, dla siebie wzięłam dwie, e, dwa perfumy z tej samej marki. E, w jednej, w obu przypadkach spodobały mi się buteleczki, ale też nie szukałam długo. E, szukałam bardziej, jak weszłam w te dwa perfumy, bo one były, było pięć czy cztery strony z przecenami. Zobaczyłam te dwa e, i właśnie weszłam w zapachy, wszystkie takie, oba, wszystkie, e, oba kwiatowe, e, owocowe, świeże, słodkie, czyli coś, co ja bardzo lubię, także sobie wzięłam.
E, już dostałam maila, że już kurier ma moje perfumy, a frajer będzie troszeczkę później. W ogóle frajer, jak to brzmi, jakbym ko- do kogoś mówiła frajer. E, no i co, słuchajcie, trzeba gotować, trzeba się kąpać, <laughs> będę czytać książkę. E, cieszę się bardzo, że chociaż mam ten jeden film dla Was nagrany, mam nagrane mierzymy, tylko one nie są złożone, te filmy. E, mierzymy nadal nie jestem pewna, ale myślę, że puszczę. Nie ma się co, co tam wstydzić, jak nagrałam. Ale powiem Wam, teraz czeka mnie ciężki tydzień, bo to będzie ten tydzień, e, gdzie muszę pracować całą s-, e, środę. A także ciężko. My wszyscy jak mamy tą środę, gdzie my prowadzimy zmiany, to nam się po prostu tak nie chce. To jest po prostu silniejsze od nas. No, niestety. Ale cóż, trzeba robić. Naprawdę, najgorsze dla mnie jest wstanie, to jest wstanie. Jak już człowiek wstanie, to już w ogóle leci. E, I najgorsza jest niedziela. Zawsze najgorsza jest niedziela, mimo tego, że niedziela leci bardzo szybko, bo e, my mamy pewne rzeczy, które mamy jakby cały tydzień do zrobienia. Ja sobie zawsze robię to w niedzielę, bo nigdy nie wiadomo, co, co się stanie. Jeżeli na przykład bym nie przyszła do końca tygodnia po niedzieli, to wtedy e, mam jakby niezrobione te rzeczy, a ja tego bardzo nie lubię. Także ja zawsze przed przerw- pierwszą przerwą staram się wszystkie takie rzeczy porobić i mieć z głowy cały tydzień. Więc i tak mi zawsze leci szybko w niedzielę, ale no, ale jest ciężko, tak wam powiem. Buster właśnie goni za muchą. <laughs> Ale mucha jest na zewnątrz, to jest najlepsze. E, no, więc piesek się wyhasał, widzieliście. Mam nadzieję, że podobało wam się, że wzięłam ze sobą kamerę. E, I co? Dziękuję wam, że jesteście. E, nie wiem, jak tam nowy filmik, na razie jest bardzo średnio, ale mam nadzieję, że jak to oglądacie, to poprzedni vlog ma już te trzysta wyświetleń. Jeżeli nie, no to trudno. E, też nie może być pięknie kolorowo za każdym razem. E, I co? Wszystkim nowym subskrybentom dziękuję, że jesteście. Na razie utrzymujemy tysiąc pięćset. E, także jeżeli to się utrzyma jeszcze tydzień, to tak jak mówiłam, będzie większe rozdanie. Także dziękuję Wam, że jesteście. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje. I jeżeli jeszcze tego nie robicie, to bardzo bym prosiła, żebyście zrobili to teraz. Także dziękuję, pa pa!